Hanys, Polak i Murzyn siedzą na porodówce. Czekają na swoje narodzone dzieci. Przychodzi lekarz i mówi do nich: panowie, mam do was dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że wszystkim wam urodzili się zdrowo, zdrowi synowie. A zła jest taka, że niestety pomyliły nam się te karteczki, nie wiemy, czy jest czyj. Hanys stanął. Jo wiem, jo wiem, jo poznam mojego, jo pójdę i ja wam powiem, kiedy mój. No to lekarz go zaprosił, powiedział, no to chodź. No i weszli na salę z noworodkami. I leży trójka dzieci. Pierwsze białe, drugie czarne, trzecie białe. Patrzą, patrzą, Hanys go, ty nie mój, to jest mój synek, biera go do domu i da. Lekarz patrzy go, no ale panie, pan się zastanowi, pan się zastanowi, na pewno? No chłopie, chyba mojego poznał. No ale panie, pan pokazał na czarne dziecko. Chłopie, gorola nie zaryzykuje.